Dzień dobry. Nazywam się Marta Duszyńska i dzisiaj chciałam opowiedzieć o czymś, co już dawno zaobserwowałam w ustawieniach, ale uważam, że jest to ważne i warto o tym wspomnieć. To, o czym chciałabym dzisiaj powiedzieć, to równoległe płaszczyzny energetyczne w naszym życiu. Co mam na myśli? Jeżeli zdarza nam się, że raz po raz ktoś nas okrada lub oszukuje, okrada, coś nam zabiera, jakoś nas zubaża, to warto popatrzeć na to, gdzie głębiej tak naprawdę mamy wycieki energetyczne. Czyli pokazuje mi się tak, że jeżeli na przykład ktoś spotyka raz po raz w życiu złodzieja, to kiedy robi się ustawienie, to pokazuje się, że to, o co naprawdę chodzi, to że u danego klienta w polu energetycznym jest jakaś osoba, która na przykład nie zgadza się na swoją śmierć i ciągnie do tego klienta energię. Jemu podbiera, jemu kradnie. Chce pożyć jeszcze jego kosztem. Tak samo jeżeli ponosimy jakiegoś rodzaju straty. Stracimy tu, stracimy tam, tu przepłacimy, coś się wydarzy, nie wiem, tracimy w różnicach kursowych. Pojawiają się różnego rodzaju straty, różne wydatki. To pytanie jest, znowu na głębszym poziomie, o jaką stratę chodzi, o stratę kogo chodzi. Najczęściej chodzi o stratę naszych własnych dzieci, często o te dzieci, o których nie mamy pojęcia. I te stracone dzieci, te straty z głębi manifestują się bardziej na powierzchni stratami na przykład materialnymi, albo na przykład to, że ktoś nie przeżył straty swojego rodzica lub rodzeństwa.
Zdarzają się też przypadki w pewnym sensie odwrotne. Czyli na przykład, jeżeli kobieta tkwi w jakimś, czy mężczyzna w jakimś związku, z którego nie może odejść. Albo niby już jest dawno po rozstaniu, a tak naprawdę jesteśmy z tą osobą w kontakcie, a nawet co ciekawe, może być tak, że niby z nią nie rozmawiamy, ale o niej myślimy, często wspominamy sobie tą osobę, często myślimy, co u niej słychać. To tak naprawdę my pozostajemy w związku z tą osobą. Cały czas ją trzymamy. Czyli w tym momencie trzymamy my kogoś. Często to jest taki, na przykład dla kobiety mężczyzna, którego ona z jednej strony nie chce, ale ma w nim jakieś takie wyjście awaryjne. Często jest to po związku, który nie rokował, tu nie było jakiejś namiętności, nie było za wiele życia, nie było spontaniczności, nie było fajerwerków, a mimo to nie można tego kogoś puścić. Wtedy na głębokim planie pokazuje nam się, że to my się kogoś uczepiamy. Często jest tak, że jeżeli nie dostaliśmy wszystkiego, czego nam było potrzeba od naszych rodziców, czyli chyba prawie każdy może tak powiedzieć o swoich rodzicach, bo rodzice są ludźmi, a nie nad ludźmi, też mają swoje deficyty, mają swoje historie rodowe, to czasami to, czego nie dostaliśmy, albo to, czego nie doznaliśmy, nadużycie, jakaś krytyka, różne sprawy, boli nas tak bardzo, że mówimy nie, ja już od mamy nie chcę, od taty nie chcę, ja sobie czymś ich zastąpię. Jeżeli wtedy mamy na przykład jakieś stracone rodzeństwo, czy to poronione, czy usunięte, to wówczas uczepiamy się my tej osoby, tej zmarłej. Często jest też tak, że taka zmarła osoba jest dla nas, tak powiem, najbezpieczniejsza. Często sobie bardzo idealizujemy zmarłe osoby. I że tak powiem, żywy nigdy nie ma szans ze zmarłym.
Często wymyślamy sobie, jak to by było, gdyby ten na przykład zmarły brat dla kobiety żył. Jaki on byłby fajny. Że on na pewno byłby fajniejszy niż żyjące rodzeństwo. On by był w ogóle lepszy niż wszyscy inni żyjący ludzie. Że on by daną kobietę rozumiał tak jak nikt inny. Że on by był dla niej wsparciem tak jak nikt inny. Często wtedy ubieramy, że tak powiem, tego zmarłego w różne nasze tęsknoty. Niektórzy nawet wyobraźni stwarzają mu życie. I to oczywiście zmarłego niesamowicie obciąża. Ale daje żyjącej osobie złudzenie, że nie jest sama. Że ma tego brata, albo tego mężczyznę byłego, którego wcale nie chce, ale go trzyma, że kogoś jednak ma i nie jest sama. Ale jest to kierunek donikąd. Jest to kierunek w śmierć. Jest to, że tak powiem, totalnie nierozwojowy kierunek. Ponieważ rozwojowe jest to, co jest w kierunku życia. To, co jest w kierunku rzeczywistości, a nie iluzji, wyobrażeń, fantazji, marzeń. Co więcej, że tak powiem, ta procedura trzymania zmarłych, idealizowania ich, nieważne, czy byłby to brat, czy byłaby to zmarła babcia, którą bardzo kochaliśmy, jest zawsze dla żyjących bardzo kosztowna. Ponieważ, żeby pozostać w kontakcie z tą zmarłą osobą, to ona musi być, że tak powiem, trochę bliżej tutaj, trochę bardziej żywa. Musi dostać skądś energię. Oczywiście od nas. Żeby ta zmarła osoba mogła być dla nas bardziej żywa, to my musimy być bardziej martwi. Co więcej, kiedy łączymy się energetycznie z zmarłą osobą, automatycznie niesiemy za nią to, co ciężkie. To, z czym tamta osoba sobie nie poradziła, czego nie przeprocesowała. Czyli niesiemy to, co dla niej było najcięższe. Nagle zaczynamy mieć symptomy takie jak ona. Nagle, jeżeli babcia była sama, to my jesteśmy same.
Jeżeli brat, nie wiem, jest to poronione rodzeństwo, poroniony brat albo usunięty brat, czyli martwy, to często jest też, że ten mężczyzna, który na planie rzeczywistym jakby wychodzi na powierzchnię, jako nasz mężczyzna, też jest tak jakby martwy. Czyli może być w depresji, może być bez sił, może być w jakimś takim obezwładnieniu, w bezruchu, wiecznie zaspany, w komputerze, któremu się nic nie chce. To wszystko bierze się, oczywiście bierze się z tego, czego nam brakowało przy rodzicach. Mnie się pokazuje tak, że to jest jakby przyczyna tego, dlaczego my zaczynamy szukać gdzie indziej. Kiedy brakuje nam miłości, zainteresowania, obecności rodziców. Wtedy tak jakby próbujemy uzyskać miłość z innych miejsc. Ale ma to dla nas bardzo poważne skutki. Ponieważ jeżeli łączymy się energetycznie ze zmarłymi osobami, a w ogóle z innymi osobami, kiedy chcemy, że tak powiem, jeżeli na przykład reprezentujemy mamie jej zmarłą siostrę, to tak jakby przechwytujemy, jakby będąc po części w tożsamości zmarłej siostry, przechwytujemy, możemy, że tak powiem, chapnąć kawałek miłości przeznaczony dla tej siostry. Ale wtedy równocześnie tracimy ten przepływ miłości do nas od mamy, który jest adekwatny, przysługuje, który wydarza się w przepływie między matką a córką. Bo my jesteśmy już do końca córką, my jesteśmy córką i siostrą. A może córką i bratem. Albo kimś innym, albo było miłością. Ale wtedy nawiązuje się bardzo mocne połączenie energetyczne między taką córką i taką mamą. I wtedy ta córka nie może w pełni pójść na przykład do mężczyzny.
Ponieważ czuje jakąś taką lojalność w stosunku do mamy, dziwną, podejrzaną. I ona tak jest trochę tu, trochę tu. W podwójnej roli. Generalnie widzę, że te wszystkie manewry uwikłaniowe się nie opłacają kompletnie. Co więcej, to co widzę, to to, że kiedy my uwikłamy się w czyjeś losy, oczywiście zupełnie świadomie, to przeszkadzamy dopełnić się temu, co mogłoby się dopełnić, gdybyśmy się, że tak powiem, nie wtrącali. Czyli w ustawieniach bardzo często pokazuje się na przykład z reprezentantami, jeżeli na przykład nasza mama usunęła dziecko. Jeżeli dodatkowo my na przykład mamy pretensje różne do naszej mamy, jesteśmy na nią źli, bo była dla nas zimna, była za mało kochająca, była za mało wspierająca, za bardzo krytyczna. Kiedy my oceniamy naszą mamę, to automatycznie, zwłaszcza na przykład kiedy pokazuje się ta aborcja na ustawie, albo my o niej wiemy, na mniej lub bardziej nieświadomym poziomie krytykujemy naszą mamę za aborcję. Czyli w pewnym sensie mówimy do niej, ja byłabym, albo jestem nawet lepszą mamą dla mojego rodzeństwa niż ty. I wtedy właśnie znowu mieszamy się w bycie mamą dla naszego rodzeństwa. Wtedy my tracimy naszą mamę. Nasze rodzeństwo traci swoją właściwą mamę. I kiedy my siadamy przy naszym rodzeństwie w miejscu naszej mamy, to miejsce już jest zajęte. Czyli gdybyśmy się nie wtrącali, pozostali z boku, to wówczas nasza mama by mogła swobodnie podejść do swojego dziecka, a ono mogłoby znaleźć miejsce przy swojej mamie. Ale ponieważ ktoś się wtrąca, to ten uzdrawiający ruch zostaje zablokowany. I wtedy właśnie, kiedy komuś się wydaje, że byłby lepszy dla kogoś, jako mama, czy jako ktokolwiek inny, albo że on tutaj coś za kogoś lepiej załatwi, albo lepiej pomści zgwałconą babcię, albo będzie walczył z jej sprawcą, to blokuje ruch pojednaniowy między właściwą ofiarą i właściwym sprawcą.
Czyli kiedy wnuczka wyrusza spuścić łomot gwałcicielowi babci sprzed 50 lat, to wówczas w swoim realnym życiu wyrusza również na wojnę z mężczyznami, mścić się na nich, pogardzać nimi, spuszczać im łomot. I to są te dwa poziomy rzeczywistości, które z mojego doświadczenia idą bardzo mocno w parze. I teraz sami ludzie mówią, kurczę, to jest niesprawiedliwe, że ja tutaj w ogóle nie mogę stworzyć relacji z mężczyzną, bo moja babcia została zgwałcona. Ale i mówią, to nie moje. To nie twoje. Ale to jak ty się dzisiaj zachowujesz w stosunku do mężczyzn, których spotykasz, to już jest twoje. Czyli niosąc ten kawałek energii, która chce się mścić, jakby zabierając ten kawałek babci na przykład i idąc z nim dalej, niosąc go, nie jesteśmy w stanie stworzyć związku i to jest nasza cena. Ta cena jest po prostu potworna. W życiu każdego, kto się w coś uwikła. Ten zabrany kawałek energii, też na który chce się mścić na sprawcy, sprawia tak, że babcia się nie może zemścić, nawet po śmierci. Nie może dojść do pojednania, nie może dojść do wyrównania i tamte osoby są ze tobą splątane. Ale co więcej, to co się już staje faktycznym, realnym, tym, co już należy do wnuczki, to jest to, jak ona się odnosi i zachowuje do mężczyzn w jej realnym, materialnym, konkretnym życiu. I to już jest jej. I konsekwencje też są już jej. Z ciekawostek obserwuję też, że na przykład kiedy właśnie mamy do czynienia z dynamiką ofiara i sprawca i ofiara chce się zemścić na sprawcy, a ktoś się wmiesza, na przykład wnuk do swojego dziadka czy pradziadka, do jego losów, jest z nim w mocnym połączeniu, to tamta osoba, która chce się mścić na dziadku czy pradziadku, nie ma do niego dostępu, ponieważ na drodze stoi wnuk. Więc często ona, chcąc załatwić swoją sprawę, kieruje się najpierw do wnuka.
Myślę, że warto mieć to wszystko na uwadze, patrząc na swoje problemy, analizując, dlaczego coś jest u nas takie, a nie inne, oraz za każdym razem, kiedy chcemy, zwłaszcza zmarłego, przecież uratować, kiedy chcemy go wytłumaczyć albo pomścić, albo kiedy chcemy być dla niego lepszym rodzicem. Wtedy już możemy być pewne, jak my jako kobiety, że kiedy będziemy chciały być lepszą mamą dla naszego na przykład usuniętego rodzeństwa, na przykład dla usuniętego brata, to wówczas spotkamy mężczyznę o takim samym wzorcu energetycznym, któremu będziemy matkowały. I będziemy na to wściekłe. To tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.